Witam Państwa na konferencji prasowej poświęconej organizowanemu z inicjatywy Senatu Rzeczypospolitej Polskiej przez Polską Radę Biznesu transportowi z darami dla walczącej Ukrainy. W konferencji biorą udział Marszałek Senatu R P profesor Tomasz Grodzki, prezes zarządu Polskiej Rady Biznesu Wojciech Kostrzewa, przewodniczący Rady Gospo- Gospodarczej przy Marszałku Senatu R P i wiceprezes zarządu Polskiej Rady Biznesu Zbigniew Jakubas, wicemarszałek Senatu R P Michał Kamiński oraz senator Krzysztof Kwiatkowski. Jest też z nami prezes firmy Protektor Tomasz Malicki. Uprzejmie proszę pana prezesa Zbigniewa Jakubasa o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, około trzech tygodni temu pan marszałek zwrócił się do mnie z pytaniem, czy bylibyśmy w stanie wspomóc w ubrania ciepłe, konkretnie chodzi o buty, walczącą Ukrainę. No oczywiście odpowiedź mogła być tylko jedna. Natychmiast podjąłem działania z kolegami z Polskiej Rady Biznesu, której też jestem członkiem i wiceprezesem. W ciągu czterech dni zebraliśmy kwotę ponad milion złotych i firma Protektor z Lublina w ciągu następnych kilku dni wykonała dla nas ponad pięć tysięcy par butów. Także inicjatywa Senatu pana marszałka Grodzkiego, jak Państwo widzicie, przekuła się w czyn. Dzisiaj, za chwileczkę po konferencji, te samochody dalej wyjeżdżają. I tyle z naszej strony. Uważam, to jest nasza powinność. Wspieramy w ogóle jako gospodarcze środowiska walczącą Ukrainę i na pewno będziemy wspiera-, wspierali do końca w ogóle, aż po prostu sobie z tym problemem poradzi. Także z mojej strony tyle. Bardzo proszę, panie marszałku, o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, moi znamienici współtowarzysze tej konferencji, chciałem bardzo podziękować w imieniu Senatu wszystkim tym, którzy przyczynili się do tej szlachetnej akcji. Ona się wpisuje w wielki wysiłek Polek i Polaków, którzy gościli, i to nie w ośrodkach dla uchodźców, miliony głównie matek i małych dzieci z Ukrainy uciekających przed wojną i śmiercią, w dziesiątki firm, które, które nie szczędzą wysiłków, aby na wszystkie sposoby wspierać walczący naród ukraiński, ponieważ oni walczą za nas. To jest starcie cywilizacji wolnego świata z cywilizacją barbarzyńców i morderców.
Kiedy w Senacie z inicjatywy pana marszałka Kamińskiego, pana senatora Kwiatkowskiego, wielu innych spontanicznie narodziła się idea, aby również Senat Rzeczypospolitej Polskiej mógł przyłożyć się do tego dzieła nie tylko swoją legislacją, a przypomnę, że w Senacie Rzeczypospolitej jednomyślnie uznaliśmy reżim rosyjski za reżim terrorystyczny, co niestety do tej pory nie udało się w Sejmie. Ale uznaliśmy, że jeżeli będziemy w stanie skorzystać z pomocy naszej Rady Gospodarczej przy Marszałku Senatu, z pomocy Polskiej Rady Biznesu, to spróbujemy zrobić też coś w innym wymiarze, nie tylko legislacyjnym. I jestem głęboko wdzięczny panu prezesowi Jakubasowi, panu prezesowi Kostrzewie, panu Bogdanowi Kaczmarkowi i wielu innym, którzy z energią, jaka charakteryzuje polski biznes, w błyskawicznym czasie zebrali pieniądze, zamówili buty w polskiej firmie, u polskiego producenta, które za chwilę pojadą na Ukrainę. Dlaczego buty? Bo zależało nam na czasie, idzie sroga zima, zwłaszcza tam na wschodzie Ukrainy. I o ile jak braknie kurtki, można ubrać trzy dodatkowe swetry, można, można się ogrzać. Natomiast w okopach jest w medycynie takie pojęcie, stopa okopowa. Jeżeli nie ma dobrych butów, to żołnierz cierpi okrutnie. I dlatego uznaliśmy, że to jest pierwsza potrzeba, którą uzgodniliśmy z dowódcami ukraińskimi i władzami odpowiedzialnymi za, za obywateli. Jestem niezwykle dumny, że i wdzięczny tym wszystkim, którzy w tak szybkim czasie, tak błyskawicznie przygotowali tą inicjatywę, która stanowi nasz skromny wkład w to, żeby bohaterski naród ukraiński przetrwał tą zimę i zwyciężył w tej bitwie, w tej wojnie z agresorem, który bez najmniejszego powodu napadł na niepodległy, wolny kraj tylko dlatego, że naród ukraiński chce dołączyć do rodziny wolnego świata i uciec spod jarzma rosyjskiego. Cieszę się, że mo- możemy dzisiaj wysyłać ten transport.
Powinienem się po południu widzieć z przewodniczącym Rady Najwyższej Ukrainy, panem Rusłanem Stefanczukiem w Wilnie. Mam zamiar złożyć mu raport, informacje na ten temat i z radością poinformować go, że Senat Rzeczypospolitej Polskiej przy współpracy z Polską Radą Biznesu, z Radą Gospodarczą zdobył się na tą szlachetną inicjatywę i w szybkim czasie doprowadził ją do finału.
Dziękuję, panie marszałku. Proszę pana prezesa Wojciecha Kostrzewę o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo, panie marszałku, e, szanowni państwo. Dla nas, dla Polskiej Rady Biznesu to wielki zaszczyt, że możemy współpracować w, przy w tak ważnym zadaniu z Senatem Rzeczpospolitej. Możemy się wpisać nie tylko w tą akcję, ale również we wszystkie działania, które środowiska gospodarcze od dwudziestego czwartego lutego bieżącego roku podejmowały na rzecz Ukrainy. Jest takie polskie powiedzenie: kto szybko daje, dwa razy daje, i to się dokładnie wpisuje też w szybkość działania Polskiej Rady Biznesu, naszych członków, e, którzy zaangażowali się i błyskawicznie w ciągu kilku dni e, byli w stanie zgromadzić i środki pieniężne, ale również zapewnić e, produkcję i logistykę transportu dzięki e, firmie S U S Logistics. Dziękuję bardzo wszystkim koleżankom i kolegom, którzy się w to zaangażowali. E, apelujemy do wszystkich przedsiębiorców, aby kontynuowali to dzieło, które rozpoczęli dziewięć miesięcy temu, pomocy dla Ukrainy, dlatego że tam ma miejsce walka o wolny rynek, o naszą wolność i o tak naprawdę o przyszłość całej Europy. Dziękuję Państwu bardzo i do zobaczenia przy kolejnych podobnych okazjach.
Dziękuję, panie prezesie. Proszę pana wicemarszałka Michała Kamińskiego o zabranie głosu.
Panie Marszałku, Szanowni Państwo, jak się ta idea narodziła? Jak się narodziła tak szybko i zaczynam od podziękowań i jak tak szybko została e, e, wprowadzona w życie. Otóż ja bardzo niedawno byłem w Ukrainie, rozmawiałem z dowódcami i przejęty tym, co tam zobaczyłem, a ja widziałem także, odwiedzia, odwiedzałem rannych żołnierzy, byłem w szpitalach i poruszony tym zapytałem, co możemy, zapytałem ukraińskich dowódców, co możemy zrobić po prostu jako ludzie, tak tu i teraz, szybko, żeby im pomóc. I praktycznie wszędzie uzyskiwałem tę samą odpowiedź. Potrzebujemy ciepłej odzieży, potrzebujemy butów, bo zima to nie jest coś, co jest bardzo daleko przed nami, ona już teraz jest i ona już teraz trwa. Ja przyjechałem z tym apelem do pana marszałka, który wymyślił sposób, jak bardzo szybko zorganizować to, zwrócił się do Polskiej Rady Biznesu i mamy dzisiaj ten pierwszy transport ciepłych butów dla żołnierzy na froncie. Tak jak powiedział pan marszałek, Ja myślę, że ta szybka i spontaniczna reakcja jest dowodem na to, że każdy z nas doskonale rozumie, że każdy z tych butów, każda z par tych butów będzie na nogach jakiejś dziewczyny albo chłopaka w okopach, gdzie będzie mu trochę mniej zimno, gdzie będzie trzymał w ręku karabin, a nad nim będą świstały rosyjskie rakiety, a on tam będzie dlatego i tylko dlatego, żebyśmy my mogli jako Polacy również być bezpieczni i być wolni. I ta świadomość, że każdy z nas w Polsce, pomagając w ciepłej odzieży dla żołnierzy na froncie, może pomóc bardzo konkretnemu człowiekowi, który, co, który codziennie ryzykuje i który codziennie cierpi z powodu zimna. Może mu pomóc w tym dziele, którym jest dziełem, którym Polacy zajmują się niestrudzenie od setek lat, zatrzymaniem rosyjskiego barbarzyństwa przed Europą. Dzisiaj robią to nasi ukraińscy bracia i siostry i dlatego jesteśmy z nimi solidarni, pokazując to przy okazji, co polski biznes ma najlepszego. Skuteczność, szybkość reakcji, doskonałe zrozumienie logistyki na wschodzie, precyzyjną i fachową produkcję opartą na polskiej i dobrej sile roboczej. To są wszystko cechy polskiego sukcesu i polskiej przedsiębiorczości, która także jest broniona dzisiaj na wschodzie. Bo to wszystko, co osiągnęliśmy w te trzydzieści lat, które za nami, dzisiaj także jest zagrożone agresją rosyjską. I dlatego bardzo dziękuję za pieniądze, za wkład i za tę reakcję polskiego biznesu i polskiego przemysłu także, bo przecież to jest dzieło polskich rąk i polskiego przemysłu, co dzisiaj trafi do ukraińskich żołnierzy. Bardzo za to dziękuję i mam nadzieję, że ta pomoc, którą dzisiaj z tak wielu źródeł kierujemy do Ukrainy, która walczy dzisiaj z rosyjską agresją, że ta pomoc będzie fundamentem wspólnej i bezpiecznej przyszłości Polaków i Ukraińców w zjednoczonej Europie, bo o to przecież toczy się ta wojna. Dziękuję.
Dziękuję, panie marszałku. Czy mają państwo pytania? Jeśli nie, to dziękuję panom marszałkom, panom prezesom i panu senatorowi za udział w konferencji.
Dziękuję bardzo.